Cześć, nazywam się Anka Hostyńska, witam Cię w Korepetycjach z ruchu. Dzisiaj będę mówić, pokazywać, dlaczego nie należy stać na przeprostowanych kolanach. Tak się składa, że przynajmniej takie dziewięćdziesiąt pięć procent osób przychodzących do mnie na treningi czy na jakiekolwiek inne usługi za naturalną swoją postawę uważa przeprostowane kolana i tak jest im najwygodniej stać. Kiedy proszę o stanie z luźnymi kolanami, okazuje się, że to jest po prostu totalnie nienaturalnie, męczące i wiele osób wręcz ma wrażenie, że stoi pokracznie jak paragraf. I również obserwując ludzi stojących na przystankach, w sklepach, zauważam, że większość z nich również staje na przeprostowanych kolanach, a niestety no, nie jest to dla nas korzystne. Już pokażę Ci dlaczego. Podczas stania z przeprostowanymi kolanami całkowicie inaczej nam się ustawia miednica i odcinek lędźwiowy kręgosłupa, mocno się wyginając. To sprawia, że jednocześnie obciążamy mocno odcinek lędźwiowy kręgosłupa, brzuch się rozluźnia, ale jednocześnie mięśnie wewnętrzne, mięśnie, które nam stabilizują kręgosłup, nie mogą pracować. Tak samo w tej pozycji nie ma możliwości aktywacji mięśni dna miednicy, czyli tak, stanie z przeprostowanymi kolanami jednocześnie osłabia nam mięśnie dna miednicy, czyli może być też jedną z przyczyn doprowadzających do nietrzymania moczu. Więc jeżeli Ciebie dotyczy ten problem, to absolutnie stój z luźnymi kolanami na co dzień. Oczywiście nie chodzi tylko o przeprosty obydwu nóg naraz, ale również stanie na przeprostowanej jednej nodze mocno obciąża nam zarówno staw biodrowy, jak i kolanowy. Jak to się w ogóle dzieje? Ponieważ jeżeli stoimy na luźnych kolanach, to wtedy tą postawę naszą, naszego ciała utrzymują mięśnie. Najczęściej te wewnętrzne mięśnie stabilizacyjne, które są stworzone do tego, żeby pracować cały czas na trzydzieści procent. I one sprawiają, że stawy mają większą amortyzację. Natomiast jeżeli stoisz na przeprostach, to wtedy mięśnie nie pracują. Jednocześnie opierasz się po prostu mocno kością o kość w stawie, co osłabia tkankę chrzęstną w stawach, sprawia, że ona szybciej się ściera, co doprowadza do zwyrodnień zarówno stawów kolanowych, biodrowych, jak i odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Tak więc jak najczęściej zauważaj, jak stoisz. Stopy równolegle do siebie, ale o tym jeszcze <laughs> będziemy mówić w jednym z kolejnych odcinków. Kolana luźne, one nie muszą być zgięte. Nie, nie, to nie o to chodzi, żeby były takie. One nie są przeprostowane, one są prawie proste, ale po prostu są luźne.
I do tego wydłużony kręgosłup, tak żeby jednocześnie brzuch i plecy były wydłużone. I wtedy mięśnie stabilizacyjne mogą działać tak, jak zostały do tego stworzone. Więc mam taką propozycję. Zauważaj na co dzień, jak najczęściej, jak stoisz. Na przykład staniesz na czerwonym świetle, stoisz myjąc zęby, stoisz czekając, aż się zagotuje woda na herbatę. Sprawdź, jak stoisz. Jeżeli z przeprostowanymi kolanami, to rozluźnij kolana, wydłuż kręgosłup i chociaż w tych małych momentach stań na luźnych kolanach, przyzwyczajaj mięśnie do tego, że mogą pracować i stabilizować stawy. A dzięki temu stawy odwdzięczą Ci się mniejszym bólem bądź brakiem bólu. Jeżeli borykasz się z bólem kręgosłupa, szyi, sztywnością y, tych obszarów, a przy okazji masz siedzący tryb życia, to polecam Ci mój mini kurs Pozbądź się bólu, sztywności kręgosłupa i szyi. Link do niego wklejam poniżej. No i nie zapomnij o zasubskrybowaniu mojego kanału, najlepiej jeszcze zaznaczenia dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych nagraniach, żeby móc lepiej zadbać o własne zdrowie i prawidłową postawę. No i cóż, to tyle na dzisiaj. Zapraszam Cię za tydzień w kolejną środę o siedemnastej. Będę pokazywać przysiady wykroczne, jedne z najlepszych ćwiczeń dla osób, które dużo siedzą. Tylko niestety w większości wykonujemy je często nawet nieświadomie źle. Ale o tym więcej już za tydzień. Do zobaczenia. Pa, pa.